Hej, cześć, tutaj Gnomek i postanowiłem nagrać Minecrafta. Po wielu pytaniach, po wielu prośbach postanowiłem nagrać Minecrafta. Poza tym słyszałem, że podobno jak nagrywasz Minecrafta, dostajesz wiele subskrypcji i oglądają ci miliony ludzi. E, no dobra, więc zaczynamy. E, wszystko przyspieszę, a właściwie włączę nagrywanie, jak już skończę swoją pierwszą niesamowitą konstrukcję. Okej, jak widzicie, minęło wiele miesięcy, nazbierałem trochę materiałów i w końcu udało nam się ukończyć niesamowicie, naprawdę mm, piękną posesję. E, to jest mój pierwszy domek, tak, tak, dzięki niemu e, będziemy mogli przetrwać, cześć, e, będziemy mogli przetrwać swoją pierwszą noc. Zapraszam do środka. To jest środek domku, jak widzicie. Mm, co prawda wnętrzny, w, wnętrze jeszcze potrzebuje naprawdę lekkich dociągnięć, ale już jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Jest prawie skończony, tak, mamy oświetlenie, mamy wszystko, co jest nam potrzebne. Teraz, skoro już tak mamy miejsce zamieszkania, jesteśmy tak ustatkowani, myślę, że powinniśmy spowodować, że ta okolica stanie się troszeczkę ładniejsza. Co mam na myśli? Trzeba zrobić jakąś ozdobę, jakiś pomnik, jakiś... no coś, żeby ładnie wyglądało, prawda? No to to prawdopodobnie zabierze też dużo, ale to dużo pracy, jak ten domek. No cóż, wrócę jak skończę. Okej, minęło naprawdę wiele, wiele lat. Jak widzicie, lodowce zdążyły się stopić, a nasza chatka, nasz, nasza piękna willa jest teraz pod wodą niestety. No jak widzicie, Minecraft jest bardzo realistyczną grą i czas tutaj płynie mm, rzeczywiście, albo czas płynie w czasie rzeczywistym, jak to niektórzy lubią naprawdę mówić. Ale, ale nie, nie smućcie się. Całe szczęście nasze dzieło, nasze dzieło wspaniałe jest skończone. Tak. Ah, piękne, nieprawdaż? Naprawdę długo, długo budowałem ten pomnik sztuki współczesnej, który tak pięknie wygląda na tle zachodzącego słońca. Tak, albo wschodzącego, nie wiem. Zachodzącego. Tak, tak, tak. Tak, ym, uh, naprawdę, ym, służy on dla mnie jako latarnia i taki wyznacznik miejsca. Ym, to jest taki pomnik właśnie wszystkich zatrutych marzeń przez obecne życie. Tak, jestem bardzo artystyczną osobą, jak możecie zauważyć. W każdym razie, w ten piękny sposób, w, w, taką, w, w takiej pięknej scenerii będę kończyć ten odcinek Minecrafta. I w kolejnym odcinku zajmiemy się budowlą naprawdę kuresko wielkiej tabliczki z napisem Nie, nie nagram serii z Minecrafta. I kurwa, powtarzam to kolejny raz, nie nagram serii z Minecrafta. Tak, będzie to taki napis na tabliczce, który będzie wyrażał moje głębokie artystyczne odczucia co do, te, co do ilości materiału o tej grze, którego jest stanowczo za mało. Okej. A tak naprawdę to był, ten filmik jest żartem. Nie, nie nagram serii z Minecrafta. E, chcieliście, żeby nagram materiał z Minecrafta? Macie, proszę. E, I e, ten właściwie materiał jest dedykowany dla Mikuriku jeden. Mam nadzieję, że mam dobrze nick powiedziałem, który napisał: nagraj Minecrafta, please. Proszę, oto twój Minecraft. Więcej Minecrafta nie będzie. Poszli! No, kurwa, ładne dzieło. O, i penis, penis na tle księżyca. O, spoko.